Przed rozpoczęciem tego ćwiczenia upewnijmy się, że nasz teren jest aktywny oraz otwórzmy model profilu. W widoku numer cztery wyświetliliśmy przekrój naszego gruntu w miejscu projektowanej osi. Stworzymy pionowe elementy geometrii dla London Road, kilka stycznych oraz pionowych łuków między nimi. Zanim umieścimy pierwszą styczną, upewnijmy się, że mamy ustawioną aktywną definicję obiektu oraz opcję polecenia łańcucha. Aktywujmy również narzędzie Civil AccuDraw. To narzędzie pomoże nam w umiejscowieniu drogi na odpowiedniej wysokości. W oknie wyszukiwania po prawej stronie wpiszmy Civil AccuDraw. Możemy bezpośrednio stąd wybrać te narzędzie, ale też przejść do zakładki i grupy, w której to narzędzie się znajduje. Wybierzmy narzędzie i zadokujmy sobie na przykład w dolnej części widoku. Kliknijmy na widok z profilem oraz aktywujmy Civil AccuDraw. Możemy zauważyć, że w zależności od widoku, w którym się znajdujemy, widok geometrii poziomej lub pionowej, opcje w narzędziu AccuDraw będą się zmieniać. Jesteśmy teraz w widoku profilu, więc potrzebujemy opcji Z. Przejdźmy do zakładki Geometria, Pionowo, Linie oraz wybierzmy opcję Linia na profilu pomiędzy punktami. Przy naszym kursorze pojawia się podpowiedź, aby wybrać stację oraz wysokość punktu Z, czyli wysokość punktu początkowego. Ustawmy stację na pięćdziesiąt plus zero zero zero. Wybierzmy Enter, aby zablokować tę wartość, a w polu Z wpiszmy pięćdziesiąt kropka siedem. Jeśli się pomyliliśmy, możemy łatwo przełączać się pomiędzy tymi opcjami za pomocą tabulatora na naszej klawiaturze. Wybierzmy lewy przycisk myszy, aby zaakceptować nasze wartości. Pojawia się pierwszy element naszego profilu. Aby umiejscowić pierwszą styczną, potrzebujemy drugiego punktu wierzchołkowego. Wpiszmy stację pięćdziesiąt plus dwieście osiemnaście oraz wysokość pięćdziesiąt dwa kropka jeden. Enter oraz lewy przycisk myszy. Zauważmy, że nadal jesteśmy wewnątrz naszego polecenia i możemy kontynuować tworzenie profilu. To dlatego, że na początku włączyliśmy opcję polecenia łańcucha.
Stwórzmy kolejną styczną. Teraz nie chcemy podawać stacji oraz wysokości, tylko długość oraz spadek. Dlatego wyłączymy opcję Civil AccuDraw. Informacja przy kursorze prosi nas o podanie długości stycznej. Podajmy dwieście trzynaście, Enter, aby zablokować wartość, prawa strzałka na klawiaturze, aby wyświetlić okienko pochylenia i wpiszmy minus dwa procent, Enter oraz lewy przycisk myszy. Wartość kolejnej stycznej to trzysta sześćdziesiąt sześć i spadek jeden procent. Zauważmy, że w widoku planu dwa D wyświetlana jest nasza lokalizacja na profilu. Narysujmy ostatnią krzywą o długości dwieście osiemdziesiąt sześć i spadku pół procent. A teraz wyjdźmy z polecenia prawym przyciskiem myszy. To jest nasza ostatnia linia styczna. Możemy jeszcze raz zauważyć tę niebieską linię śledzenia w planie, która pokazuje, gdzie aktualnie jesteśmy na naszej niwelecie. Jeżeli chcemy upewnić się, że wprowadziliśmy właściwe wartości, możemy podobnie jak dla geometrii poziomej przejść do narzędzia wyboru elementu oraz wybrać naszą geometrię pionową. Są to linie dynamiczne, więc znajdziemy tutaj manipulatory oraz tekst, który możemy w każdej chwili edytować. Jeśli nie widać tekstu i manipulatorów po kliknięciu, możliwe, że opcja Zablokuj uchwyty została przez przypadek włączona w wyborze elementu. Jeżeli tak, należy ją wyłączyć. Zdefiniujmy teraz nasze łuki krzywe pionowe między liniami stycznymi. Przejdźmy do zakładki Geometria, Pionowo, Krzywe, krzywa na profilu pomiędzy elementami, parabola pomiędzy elementami. Pierwszą krzywą wstawimy pomiędzy pierwszą a drugą styczną. Informacja przy kursorze podpowiada nam, aby wybrać pierwszy element profilu. Wybieramy linię i wpisujemy długość krzywej dziewięćdziesiąt jeden metrów. Enter, aby zablokować wartość oraz lewy przycisk myszy. Teraz, podobnie jak dla geometrii poziomej, narzędzie pyta nas, w jaki sposób chcemy przyciąć styczne. Wybierzmy obustronne przycięcie i lewy przycisk myszy. W ten sposób utworzyliśmy pierwszą krzywą pionową. Następny łuk utworzymy, podając wartość parametru krzywej pionowej K, a nie długość, tak jak dla pierwszego łuku. Wybierzmy pierwszy i drugi element profilu oraz prawą strzałkę na klawiaturze. Program prosi nas o wpisanie parametru K. Wpiszmy pięćdziesiąt dwa, Enter oraz lewy przycisk myszy dwa razy.
Przejdźmy do ostatniej krzywej pionowej. Wybierzmy styczne oraz wartość długości sto dwadzieścia dwa metry, Enter oraz lewy przycisk myszy dwa razy. Utworzyliśmy naszą niweletę, która składa się teraz z linii prostych oraz łuków. Również utworzone krzywe pionowe możemy edytować. Wybierzmy naszą pierwszą krzywą i zauważmy, że wyświetla nam wartość zarówno długości krzywej, jak i parametru K. Zmieńmy wartość długości z dziewięćdziesiąt jeden na sto dwadzieścia dwa. Kolejnym krokiem, który należy zrobić, jest połączenie wszystkich naszych elementów geometrii pionowej. Podobnie robiliśmy wcześniej dla naszej osi drogi. Przejdźmy do zakładki Geometria, Pionowo, Geometria złożona, profil z elementów. Ustawmy metodę na automatyczną, maksymalny odstęp możemy zostawić. Narzędzie informuje nas, że użyje aktywnej definicji obiektu oraz zmieńmy nazwę na London Road. Wskażmy nasz pierwszy element oraz zwróćmy uwagę na strzałkę kierunkową. Musimy upewnić się, że strzałka ta wskazuje odpowiedni kierunek. Wszystkie elementy profilu będą łączyć się zgodnie z kierunkiem strzałki. Przesuńmy zatem kursor poniżej środka naszej stycznej, profil podświetla się na różowo i akceptujmy lewym przyciskiem myszy. Wybierzmy teraz naszą niweletę i zauważmy, że jest ona jednym elementem. Najedźmy jeszcze kursorem na geometrię i ustawmy ją jako aktywny profil naszej geometrii poziomej. Z podręcznego menu możemy również otworzyć raport naszej geometrii pionowej. Wybierzmy opcję Raport profilu. W okienku, które się pojawiło, znajdują się różne rodzaje raportów, które możemy wybierać i przeglądać. Wyjdźmy z przeglądarki, kliknijmy lewym przyciskiem na widok, aby odznaczyć naszą niweletę. Ustawienie profilu jako aktywnego przypisuje go do naszej geometrii poziomej oraz tworzy linię trzy D w modelu trzy D. Aby zobaczyć model trzy D, przejdźmy do pierwszego widoku, przytrzymajmy dłużej prawy przycisk myszki, View Control, Views Plan trzy D. Pojawił nam się widok trzy D. Dopasujmy widoki. Jeżeli nie chcemy za każdym razem przysuwać się tak, aby na przykład widzieć całą naszą drogę w pewnym przybliżeniu, możemy zapisać sobie dany widok w atrybutach widoku. Przechodzimy do atrybutów widoku, konfiguracja widoku, wybieramy trzy kropki oraz opcję Utwórz zapisany widok. Nazwijmy go widok trzy D.
oraz wybierzmy widok, który nas interesuje. Kliknijmy na niego lewym przyciskiem myszy. Widzimy, że nasz widok został utworzony w zapisanych widokach. Wyjdźmy z okienka i dla testu ponownie oddalmy widok. Przejdźmy do atrybutów oraz w zapisanych widokach wybierzmy nasz widok trzy D.